A uważam, że jeśli gdzieś tam komuś na mnie zależy, to powinien się cieszyć, jak ja się cieszę. Ja zawsze mówię, że przyjaciół nie poznajesz w biedzie. To nieprawda.
Tylko w dobrobycie.
To nieprawda.
Lubię, jak to mówisz.
Ludzie lubią pomagać. Lubią, jak się nie idzie i tam wtedy się tak mobilizują i wielu, wiele osób. Myślę, że to jest dosyć popularne. Ale jak ci idzie, to zobacz, ile jest wtedy negatywnych komentarzy, tak? Bo ktoś tam sobie patrzy, spoko. Udało się.
Czyli
I wtedy właśnie, kiedy jesteś szczęśliwa, kiedy jesteś na topie, nie wiem, no coś tam ci się wiedzie. Ja nie mówię już o finansowych, że po prostu, że czujesz, że jesteś w dobrym momencie życia, tak? I wtedy sobie popatrz, kto jest przy tobie i kto ci jakby dmucha w twoje skrzydła, a kto nie, a kto, jak ludzie reagują na twoją radość.